Cześć, tu Mamik, zapraszam na partyjkę solo w Piętaszka, samotną przygodę. Przygotowałem dla Was filmik coś o, czyli zasady i jakąś tam opinię. Gra jest rozłożona, to aż żal nie skorzystać i Wam nagrać mniej więcej o co tutaj chodzi, jak to wygląda w praktyce. Grę mamy przygotowaną, mamy dwa statki pirackie z tamtego filmiku, zostały, też nic nie zmieniałem. Mamy sześć punktów, sześć punktów, sześć kart do wyciągnięcia. Siłę musimy mieć dwadzieścia bądź wyższą, albo sobie pójdziemy na ten drugi stateczek, tutaj dociągamy dziesięć kart i musimy mieć pięćdziesiąt dwa punkty siły. Z tą różnicą, że dziesięć mamy, jakby to powiedzieć, z urzędu, bo za każdą kartę, którą sobie będziemy dociągać, mamy jeden dodatkowy punkt siły. Nasze życie dodatkowe, jakie sobie możemy zdobyć. No i praktycznie resztę Wam powiem na bieżąco. Gra polega na tym, że dociągać zawsze będę dwie karty i miał sobie taką rozkminkę, co sobie będę robił, tak? Te karty mają oczywiście jakieś tam tło fabularne. Bym powiedział standardowo, ile muszę dociągnąć tej karty, ponieważ nie mamy takiej ręki przysłowiowej na, na, na sobie, czyli nie trzymamy kart w rąk, tylko będziemy dociągać co wyciągnięcie. Nasza decyzja polega na tym, czy biorę tą kartę, czy tą kartę. One się różnią w tym wypadku drugą stronę, ponieważ jak ją pokonamy, sobie będziemy tutaj szli. Tutaj będziemy dostawać jedno życie, a tu mamy kopię. Powiedzmy, że ja sobie pójdę na życie, bo tego życia zawsze mało i z tego wszystkiego dociągam jedną kartę. Teraz to tutaj się dzieje. Mamy jeden siły, no to pokonałem. Jak miał zero, też bym pokonał. Jeśli bym nie pokonał, mogę A wyrzucić jeden, jeden jedzonko, żeby dobrać sobie kartę, B zapłacić różnicę i zezłomować kartę, jak ja to mówię, ale w tym wypadku nie było trzeba tego zrobić. Też powiem, że ta jedynka była dosyć cenna, ponieważ tutaj są bardzo słabe karty. I teraz tak. Zaatakuję tutaj za dwa, czyli sobie wezmę raz zero i dwa, jeden. Udało mi się. Chyba na początku mam te mocniejsze karty, yy, także też muszę mieć to pod uwagę. Dwa wymianki. Trzy, tutaj jedną siłę będziemy próbowali brać, póki idą te dobre karty. Raz i dwa, już się skończyły. I teraz dylemacik, czy dokładam jedną, czy sobie po prostu płacę jeden siły i chyba zapłacę, żeby usunąć kartę już z gry, tak? Jeśli usuwam te zwykłe karty, to płacę jeden. Jeśli już usuwam te starzenia się, to muszę zapłacić dwa. E, zapłacić. Jeśli mam taką różnicę, oczywiście nie płacę, e, jeśli chcę, tylko to, co mam, akurat muszę odrzucić.
I teraz mamy dalsze badania wyspy. Trzy karty za dwa, bądź tutaj już na dzikie zwierzęta cztery. Ostatnio jak zagrałem, to dzikie zwierzęta mnie trochę tutaj skasowały. To pójdę sobie tą łatwiejszą drogą. Akurat w tym wypadku mogłem iść dwójka. I teraz mogę jechać dalej, bo mam jeszcze trzy karty, ale wiedząc, że tu są minusowe, powiedzmy, że ja na tym sobie poprzestanę, zatrzymam się, nie będę kombinował dalej. I jedziemy dalej. Mamy co? Tratwę. Myślę, że te tratwy będę sobie zbierał zero, chociaż to też nie jest dobre, że tak sobie zbieram te karty, ponieważ ta moja ręka będzie z jednej strony większa. Później dojdę do tych kart starzenia, ale te karty nie będą miały jakiejś tam, brzydko mówiąc, siły, tak? Teraz muszę iść na zwierzątka. Mamy raz, dwa, trzy i cztery, tak? Różnica jest trzy, czyli chętnie zapłacę raz, dwa, trzy życia, żeby te zerówki sobie odrzucić. Już nie ryzykowałem w Puziolak, ponieważ tutaj mamy za słabe te karty. Mm. Kanibale, bardzo fajna karta, cztery siły, ale jest nie do zrobienia w tym momencie. Jedna siły i za dwie karty. Dobra, spróbujemy. Raz, dwa, czyli mamy minus trzy. No to odrzucę jeden, żeby sobie dobrać. O nie, dobra. Czyli muszę odrzucić cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Już nie kombinujemy. Ale chyba wszystkie minusy w tym momencie wywaliłem z talii, bo też nie pamiętam, ile tam mamy. Eee, życie weźmiemy. Dobra, życie, czyli mamy jedną kartę do dociągnięcia, zero. Udało nam się. Gra, jak widzicie, jest dosyć szybka, to są takie po prostu proste decyzje. Oczywiście ona nie musi być tak mocno yy, rozłożona, tak? Yy, może to, że ona co najmniej połowę z tego miejsca zajmować. Tutaj dwie karty musimy dociągnąć. Odrzucę sobie jeszcze jedną kartę, żeby dociągnąć i tutaj trzy, trzy muszę zapłacić, czyli trzy, czyli te trzy sobie skasujemy. Doszliśmy do tego etapu, gdzie skończyły nam się karty. Bierzemy sobie jedną w ciemno, dokładamy i tasujemy. Teraz wiedząc, że mamy tą kartę starzenia się, wiemy, że coś brzydkiego nas na pewno spotka. Dwie takie same, ale ta nam podwaja siłę. To powiedzmy, że spróbujemy tą spró- zrobić. I teraz mamy tak, jeden, dwa, Trzy plus jedno życie. Odrzućmy sobie jeden, spróbujemy. I weszła sobie najwyższa karta to zero, czyli nic nie mam, czyli dwa życia muszę odrzucić. No i od, od razu sobie wywalę te starzenia. Myślę, że ono tutaj od razu wyleci z mojej talii. No dosyć brzydka była. Na razie nie bolała, ale gdzieś tam w późniejszej fazie, jakbyśmy na przykład z, z, z tymi walczyli, to troszkę może zabolić, jak nam kanibali za piątkę wywali. Mm, dobra, co tutaj mamy? Broń. Broń jest dosyć fajną, bo łatwo ją zrobić. Bo dwie karty bierzemy. Oczywiście mi się nie uda, znają życie. Nie, udało mi się. Wymiany nie robimy, ponieważ już to przeszliśmy, nie musimy kombinować. I tutaj co mamy? Znowu mamy broń i mamy stosik. Nie, pójdziemy w broń, ponieważ te dwa punkty siły nam tutaj fajnie robią. Z, od razu to zrobiliśmy. Teraz na szczęście łapiemy ciut lepsze te karty. Już się bałem, że to tak dosyć szybko idzie. Minus jeden etap. Fajna, bo jeśli będziemy na żółtym, spadamy o jeden, tak? Na pewno sobie z nią próbujemy zaatakować, tak? I akurat za zero, wymiankę nie trzeba, bo nam się to dosyć szybko udało zrobić. I teraz tak, co tutaj mamy? trzy za dwa, bądź tutaj za zero, ale dwie karty, tak? Tak de facto tu mamy dwa życia, to bym wolał dwa życia dostać i spróbować zaatakować. Czyli mamy raz, dwa i trzy, jedno życie dostaję. I bym chciał zaatakować jeszcze, czyli tak, jedno życie odrzucam i spróbuję jeszcze, tak, mamy jedynkę, czyli idealnie dwa, udało nam się to zrobić. Już ten, brzydko mówiąc, ten drugi dociąg już jest ciut lepszy zawsze w tej grze. I teraz tak, mamy życie albo dwie karty. Tu mamy chociaż jakieś punkty, zawsze wziąć lepiej kartę z punktami, ponieważ w drugim etapie nie ma tak łatwo, że mamy za zero, czyli mamy jedną kartę i drugą dociągniemy, bo mamy opcję zniszczenia. Gorzej jakby to było. Mamy dwa punkty siły i nie robimy tego sobie zniszczenia. Zwiniemy to. Ok, czyli tak, to nam się skończyło. Karta zdarzenia wchodzi. Jedną na szczęście nam się udało już wywalić.
Tak, e, przechodzimy do kolejnego poziomu, czyli mamy żółty. Tutaj tak samo sobie tasujemy i teraz już będzie ciut gorzej. Jak zauważyliście, tu trochę ubraliśmy tych kart, czyli gra będzie się skracała, tak? Ten etap zielony zawsze długi, żebyśmy się naładowali, odrzucili i tak dalej, i tak dalej, a później już to dosyć szybko leci. Mam nadzieję, że Wam pokażę, a nie zostanę e, zabity, tak? I teraz co tutaj możemy robić? Idziemy na te dzikie zwierzęta, bo później już będzie niestety, ale coraz gorzej z nimi. A na razie mamy cztery karty do dociągnięcia i może się uda. Chociaż pierwszy strzał już był słaby. Drugi trochę nam oddał, trzeci. I tak byśmy zostawili cztery. A, bo mamy, musimy mieć siedem. O, patrz, już, już patrzyłem na ten zielony. sześć. No to tutaj musimy odrzucić jedno jedzonko, żeby spróbować je zaatakować. No i dzięki, mamy... Ech, mamy pięć, dwie dwa jedzonka odrzucam, żeby wywalić tą kartę od razu. Mm, a tak ładnie było już. Już myślałem, że mi się uda pokonać te dzikie zwierzęta, ale niestety kolejny raz mi się nie udało. E, co tutaj mamy? Badania wyspy za trzy i tutaj mamy zniszcz, a tu jedna spod, pod stos. Dobra. Myślę, że to będzie lepsze. Dobra, mamy trzy karty, piątka siły musi nam tutaj wyjść. jeden, zero, minus jeden etap, czyli mamy fajnie, bo tutaj jesteśmy. I mamy zero, mamy jedno życie, które tak de facto jak macie kartę za dwa, dwie karty, żeby wziąć, to lepiej ją kupować niż ten to, bo to przeważnie wygląda tak samo. Z tym, że tutaj straciłem dwie i teraz ryzykować, odrzucić jeszcze jedną, czy sobie odpuścić to i może być gorzej, może być lepiej. Dobra, odpuszczę sobie. Odrzucę tą jedną. Tak, miałem jeden. Minus jeden etap, mamy ten. To nam się w miarę udało, bo tak de facto już byśmy zakończyli naszą przygodę. I właśnie tutaj mamy to, co Wam mówiłem. Jedną kartę dobieram, jedno życie, dwie takie same karty. Jedno życie, jedną siłę. Tak, jedną kartę, pyk. Udało nam się, zwijamy ją. Jedziemy dalej. Pięć siły i dzikie zwierzęta. Znając te nasze szczęście, odpuścimy sobie te dzikie zwierzęta. Dalsze badania wyspy mamy za piątkę, czyli mamy tak jeden plus życie sobie weźmiemy, dwa i trzy, czyli mamy różnicę czterech. Tak de facto byśmy mogli już zakończyć grę. Odrzucimy jedną, mamy plus jeden życie.
E, trzy. No to trzy jeszcze jesteśmy w stanie odłożyć i coś czuję, że po prostu będziemy sobie e, trzy odkładamy i możemy zezłomować sobie karty. Te dwie sobie zezłomujemy. I tak de facto mogę powiedzieć z doświadczenia, że grę już przegraliśmy, już tego nie nadrobimy. Dzikie zwierzęta jeszcze wyszły za siedem. No to mamy raz, dwa, o, dwa życia, trzy, cztery. Oj, tutaj coś, coś nam wyszło. Dobra, zrobimy sobie dwie wymiany. Czyli tak, jedną odrzucimy, dobierzemy sobie kartę. I drugą wymiankę musimy zrobić. I teraz co, mam te dobre. Dobra, to tu i sobie weźmiemy kartę starzenia. To musimy przetasować. I dochodzi nam jedynka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dwa, muszę sobie odrzucić. Pyk. Tego nie korzystam, nie zniszczę żadnej, bo szkoda mi na tą chwilę. Dobra, jakoś wybrnęliśmy z tych dzikich zwierząt, ale już kanibale i tratwa. No powiedzmy, że ta tratwa będzie bardziej, bardziej do zrobienia. Za jeden plus jeden życia oczywiście. Dobra. Powiedzmy, że tak lecimy na mega rezerwie. Dwie wymiany spod stosu. Dwie wymiany będą lepsze na pewno. Jeden siły potrzeba. Dwa życia doszły. Dwa życia doszły. My sobie odrzucimy jeden, żeby sobie dociągnąć jeszcze jedną kartę. A, dwie wymiany. No to tak, tą odrzucimy, żeby dobrać. Raz. I drugi raz. Bardzo głupi. Mamy jeszcze wymianę. Dwójka. Udało nam się, tak? Ach, minus dwa w talii. To nie jest dobrze, nie wróży. E, mamy jedno życie, które nam się przyda, jeden siły. Tak, postaramy się to. Czyli mamy tak. E, raz, dwa, trzy. Mamy. Nie mamy trzy. Odwrotnie, trzymam to. Tak, nie ma, ale mamy plus dwie karty, czyli mamy raz, dwa, plus jedno życie. I teraz co? Lecieć czy wywalić sobie tę kartę? Później ona wróci za szóstkę. Myślę, że wywalimy sobie tam słabe.
I dobieramy. Raz, dwa. Kanibali, kanibali zawsze nie lubię robić, ponieważ one są mega mocni, ale summa summarum na końcu wjeżdża czternastka i pokonuje mnie. No to powiedzmy, że zrobiłem tych kanibali. Zobaczymy, może to będzie ostatnia rundka. Super, mamy minus jeden etap, czyli patrzymy na zielone, czyli pięć siły. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, ale nam się skończyła, dotasowujemy. I pytanie, czy będziemy dobierać, czy nie. Ja bym odpuścił sobie to dobieranie. Hmm, czyli to jeszcze bym musiał zwinąć. pięć udało nam się, czyli to jeszcze tak de facto bym musiał dota, dotasować. Hmm, czyli te, tą jedną sobie odpuściliśmy, bo nic by nam nie dało, abyśmy stracili fajną kartę pewnie. Czyli dwie karty jeszcze nam tu wejdą. Hmm, mamy tak, podwójną siłę, bądź jedną kartę plus za piątkę. Myślę, że tą za piątkę będzie lepiej. Trzy karty muszę wziąć. Raz, o, jedną siłę, dwa i trzy. Brakuje nam jeden siły. Odrzucę sobie chętnie, żeby spróbować dostać minus jeden głupi. Ech. Dwa, trzy karty musiał odrzucić. Trzy kasy odrzucam. Odrzucam bardzo głupiego. I myślę, że tą jedną jedynkę też odrzucę, żeby troszkę zmniejszyć tą moją talię. Wchodzimy na czerwone. To sobie przetasowujemy. Z jednym życiem. Nie wróży dobrze. Myślę, że to będzie ostatni mój ruch. Bo mamy dzikie zwierzęta za jedenaście i dzikie zwierzęta za jedenaście. Obojętnie co położę. Cztery karty, jedenaście punkcików. Mamy tak dwa, cztery, jedno życie i dwa życia. Powiedzmy, że nam się udało, tak? Mamy jedną wymianę, czyli sobie odrzucimy tę kartę i wsadzimy sobie tę kartę. I teraz tak, mamy kopię. Możemy sobie skopiować po prostu to, żeby dostać dwa punkty życia, bądź wymiankę. Skopiujemy sobie to, żeby dostać dwa punkty życia, po to, żeby zaraz je stracić, tak? Mamy cztery, cztery siły minus jedenaście, nam wychodzi siedem. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dziękujemy i tak by to wyglądało. Jak widzieliście, prosta gierka. Na tą chwilę wszystko. Dzięki i do następnego.